Ale mi odradził Witek. W kiosku albo mechanika i kupił poksylinę.
Nie wyrwę się, chociaż bardzo chcę. Mam nadzieję, że to wiesz i ty.
Partyjna agentura dla chce zniszczyć swoich konkurentów. Michał Dworczyk broni swoich tylko teoretyczne.
Po fazie grupowej Ligi Konferencji Bayern zapowiedzieć Wisła Kraków. Pierwsze spotkanie z
Programu jest Piwniczanka, producent Edward Karuselli. Piwniczanka. 5 minut po 6 rano, tu redaktor Marcin Sojka oraz redaktor Michał Korościel.
Halo, dzień dobry, dzień dobry, jesteśmy w drodze. Przepraszam. Jesteśmy w drodze nad morze, jedziemy sobie na taki trochę dłuższy weekend. Do Rewala czy do Rewalu?
Rewala.
Do Rewala. I co, chcesz powiedzieć coś?
Stara mnie zabrała nad morze. Długo nie musiałam czekać.
No, jojczyłaś w ubiegłym tygodniu.
Tak.
I już jedziemy.
Znaczy ja ciebie tam zawożę.
<laughs> Bo ja jestem księżniczką.
Tak jest.
Nie, czekaj, on chyba jest przodem jednak. Nie, on jest tyłem. Kolejny przystanek na stacji benzynowej i już mamy jakieś 2 godzinki do celu, więc jesteśmy coraz bliżej. Pogoda ma być dzisiaj bajeczna, bo ma być prawie 30 stopni, więc na pewno ruszymy na plażę. Woo!
Jestem wesoły Romek. Jak się jechało?
Sara mi pozwoliła papieroski palić na wakajek.
<laughs>
Mama puści wózek, podjechaczy czaszkę. Dojechały. Dziewczyny, gdzie jesteście?
Ty patrz, ile mi się piasku nasypało w tą siatkę.
Gdzie jesteś?
Nad morzem. Moją misią.
O, jest gonienie fal.
Ją zaraz zabierze fala.
Wakacje marzeń. Jesteśmy wykończone. Trzymamy parawan, który cały czas się wysuwa. Mamy dobę od 16.
Stój.
Psa na plaży, który nam zdycha z upału i po prostu jesteśmy uwięzieni.
I głodny też.
Jesteśmy głodne, jesteśmy uwięzieni, bo czekamy na moją rodzinę. Jest bajecznie. Naprawdę. Polecam serdecznie. Gdzie my jesteśmy?
Idziemy.
W Pobierowie.
Co?
Plażę w Pobierowie.
Tak.
Co chcesz powiedzieć?
I idziemy zaraz jeść coś pysznego.
Padło na kebaba.
Co nam się nie zdarza, więc to jest naprawdę, to są wakacje.
Trzymaj tam parawan.
Nie pamiętam. A wtedy?
No.
Jesteśmy na wschodzie słońca. Dzisiaj jest dzień kolejny. Wczoraj byłyśmy na przepysznej kolacji. Przepysznej kolacji i na pięknej kolacji. To jest bardzo dla nas taki ważny, wzruszający wyjazd. Dzisiaj wstałyśmy na wschód słońca. Mariolka jest średnio zadowolona, <laughs> źle się czuje po wczorajszych drinkach. Ale idziemy. Jest już trochę więcej ludzi, byliśmy pierwsze, ale jest coraz więcej ludzi. Nie wiem, czy mnie słychać, bo mocno biją fale. Ja jestem zachwycona. Ja w ogóle kocham morze, kocham wschody słońca. Chce mi się płakać, jak tu jestem.
Nie, ja tam głupoty robię z tyłu.
A ja gadam, że jestem wzruszona, że tu jestem.
Ale mam mordę zapuchniętą od płakania ze wzruszenia. Dobra, muszę to.
Gwiazda. Miśka. Dobre było?
Było pyszne. Snickersa już też nie mam pół.
O ty, kiedy ty go zjadłaś? Nie no, przepięknie tu jest. Chodź, kochana. Ja odpływam.
Co robisz?
Cześć Grażyna.
Cześć, kochana.
Jak się bawisz?
Fantastycznie.
<laughs> Ktoś by musiał nagrywać, ktoś by nagrywać musiał backstage, co ja robię?
Pływam sobie w Morzu Bałtyckim.
<laughs> Piękna jesteś.
Co jesz na obiad? Kanapkę z jajcem?
Ale Jack Daniels jest.
<laughs> Idziemy do Trzęsacza, to jest taka miejscowość obok Rewala.
A, dobra, tą To jedź, kochanie, to zadzwoń dobrze?
I idziemy na punkt widokowy i tam też jest jakaś taka ściana po dawnym kościółku. Została tylko ściana, bo resztę wymyła woda, tak? No.
Na klifie.
Na klifie, dokładnie. Pogoda jest bajeczna, pijemy piwko. I tak, o.
Piwko o godzinie 16.
I może gryla zrobimy dzisiaj, taki pomysł padł. Zobaczymy. Teraz nie idę. Dobrze.
To taka kitka ruda poszła.
Ja widzę chyba.
Widzisz? To czekaj, pójdziemy tutaj, zobaczymy.
<laughs>
Tam się sorry. No ale to nie Miśka fałdów nie widać? A ja spierdolę, ja mam fałdy i tyle mam. Proszę mi pokazać z fałdami.
Nie przesadzaj. Mój suszący się strój.
Jestem w pełnej okrasie.
Piesek. Piesek.
Powiedz, że za 3 minuty zasiadamy.
Jesteśmy na zachodzie słońca. Jest przepięknie. Ale do auta to...
Słowiański wyraził ponad na długo, najwięcej w miastach, w których przed laty zlikwidowano kopalnie.